Niech się już powoli towarzystwo instaluje. Magda po raz pierwszy w Krzyżowej wykłada różnorakie gatunki muzyczne, głównie związane z muzyką rozrywkową. Sama instalujcie się, tak, jak najbardziej. Magda sama przedstawi swoich podopiecznych. I try in English. So, uh, Magdalena Czwojda is for the first time in Krzyżowa, uh, giving the classes of uh, rock, pop, uh, uh, blues. Uh, uh, so he, he prepared, she prepared the group of the young artists uh, for this evening, and she will announce what are they going to play for us, and uh, will announce the names of the students. Już prawie gotowi. I potem orkiestra gitarowa jako wielki finał e, naszych warsztatów przygotowana przez Robertę, Roberta Horna.